Znajdujemy się w krakowskim klubie Rotunda, gdzie właśnie, gdzie właśnie zakończyły się, e, zakończyła się krakowska scena eksperymentalna.
That's right. Oh yes.
Tym razem były to poligony kabaretowe, gdzie e, gościem była formacja Chatelet.
Tak, dokładnie.
To niewątpliwe było, to tak.
Tak, wszystko się na razie zgadza. Formacja Chatelet w takiej nowej odsłonie, od razu powiemy, e, czyli kabaret Foch, czyli nasz taki e, projekt dwuosobowy, mój z Michałem.
Tak.
Jak wasze wrażenia po występie?
Słuchaj, Fan, moje fantastyczne, oprócz tego, że spadłem ze schodów, y, jak schodziłem ze sceny i myślałem, że w ogóle urwało mi nogę i jeszcze inne części ciała.
Jak twoje wrażenia?
Całe szczęście tak się nie stało i stoję tutaj przed państwem, ale poza tym, jeżeli chodzi o publiczność, wrażenia cudowne.
Y, Moje y, też cudowne, super, y, tylko że widziałem jak mały spada ze schodów i prawie sobie nogi nie urwał, więc... y,
No ale właśnie po to jest poligon, żeby czasem kogoś zabiło, tak? Że, że, żeby czasem komuś coś urwało, a czasem żeby się udało coś.
E, Na Facebooku przeczytałam jeszcze przed występem, że dzisiaj zaprezentowaliście swoje skecze z nowego programu. Możecie coś więcej powiedzieć?
Tak, tak. Yy, Słuchajcie, to jest nasz premierowy program. Jak powiedziałem, to nazywa się projekt Kabaret Foch. To jest projekt dwuosobowy, mój i tutaj yy, kolegi Michała. Premiera będzie na Pace yy, 15 yy, kwietnia. Zapraszamy wszystkich serdecznie.
Ale i tak te, też to nie pokażemy całości, ponieważ jesteśmy ograniczeni czasowo i to będą tylko takie delikatne smaczki, a myślę, że te najfajniejsze rzeczy pokażemy na naszych prywatnych występach.
Nie. Tak. Dokładnie. W ogóle właściwie część programu będzie, będziemy grana, grana e, nago, więc jakby nie możemy tego pokazać na pace, bo jest cenzura. Natomiast oczywiście zapraszamy Państwa na inne występy do nocnych klubów, gdzie e, będziemy mieć taką trasę po Polsce. E, sz- e, Foch e, Tour the Night, coś takiego.
I, Foch i Rura Tour the Night.
Tak, tak, tak. Będziemy razem jeździć, także zapraszamy Państwa serdecznie. Ale jesteśmy grani zadowoleni. ci- ci- Tak, poszło dobrze. Baliśmy się bardzo, ale jesteśmy zadowoleni.
E, Czy w nowym p- e, programie wróci Buba?
Nie wróci. Y, Już y, w nowym programie, nowy program jest taką formą, którą, w której chcemy bardzo odejść od, od y, kabaretu takiego e, skaczącego, plebejskiego. Chcemy, żeby to było tylko na zamknięte. E,
E, tam kurwa, ja wiem.
to sobie wypikacie.
Nie.
E, Chcemy, żeby to było na zamknięte tylko sale, żeby to nigdy nie zagrało na plenerach i takie rzeczy, więc to jest.
Dlatego odchodzimy od Buby, mamy nowego geja, który...
Tak.
Nie, nie, żartuję oczywiście.
Który jest naszym świetlikiem.
Na waszym e, Facebooku, jak już wcześniej wspomniałam, były też informacje o fałszywych organizatorach waszych występów. To jest dość ważne.
O.
Co moglibyście więcej na ten temat powiedzieć?
No przede wszystkim y, chcieliśmy przeprosić ludzi, którzy przyszli na nasz występ i okazało się, to nie był jeden występ, to były trzy albo cztery występy, okazało się, że to nie my tam gramy. I przestrzec inne kabarety, że są tacy organi- organizatorzy, żeby sprawdzały, czy na pewno, y, że tak powiem, oni tam mają grać, bo Wiesz, jesteśmy, wiszą nasze plakaty, a później przyjeżdżamy, przyjeżdża kto inny na występ i gra kto inny i ludzie są zawiedzeni. E, No i to jest Dokładnie.
Bo zabolili za bilety, no i
Granie to jest y, bardzo niefajne, no co mówię dużo mówić, no, no straszny syf i przestrzegamy przed takimi organizatorami, po prostu nie róbcie tego.
akurat poszło to, to w, da- w dalszym kierunku gdzieś tam
To nie tylko my, to były, to były nasze występy, miały być jeszcze KSM-ów, także generalnie jest to, y, jest, jest to problem y, teraz w świecie kabaretowym, także przestrzegamy przed fałszywymi organizatorami.
KSM-u.
Yo!
I ostatnie pytanie, no wydaliście DVD, wasza strona ma e, nowy wygląd, macie nowy program, co jeszcze z nowości?
Ja sobie ostatnio slipy kupiłem nowe, dwie pary.
Y, Ben... O, super.
Uważam, że to jest największe wydarzenie w tym roku. Tam premiera, co tam premiera. Naprawdę mam takie slipy, słuchajcie, że to jest kosmos.
A ja w tym roku z nowości y, mamy na przykład nowego menadżera.
O, mamy nowego menadżera, zapomniałem sobie.
To jest, to jest nowość.
To jest porównywalne z moimi slipami, rzeczywiście.
Y, I druga, druga nowość, która jest bardzo porównywalna z, z twoimi e, slipami, no Bu, Buba się będzie hajtał w tym, w tym roku, więc, więc chciałem, no przepraszam dziewczyny, czekałem, czekałem, nikt nie pisał, no to sorry, no.
No, co? A, tak. Oczywiście, oczywiście hajta się z facetem, żeby było wszystko jasne.
Oczywiście, no ale oczywiście, z Eltonem Johnem.
Ta, typowo gejowski ślub, zapraszamy serdecznie. Będzie zabawa, po prostu w dupeczkę. No co, zapraszamy na nasz nowy program, y, pozdrawiamy y, Foch.
Problem tego, tego pana, który, który po prostu robi takie imprezy i, i, i namawia później młode kabarety. E, możecie zapalić na chwilkę? No, światło nam zgasło, zgasło nam światło, zgasło nam.
Nie, to nie światło, oślepłeś prawdopodobnie, dlatego jest takie.
Aha. E, taki pan jest, który e, właśnie e, robi takie mekesy.
Zapalicie nam światło jeszcze? Dobra. A o, to potrwa jakąś godzinę, ponieważ kabli jest 160 z tego co widzę.
O! Ale on znajdzie, bo on